Moi drodzy, widzicie tego Kubusia Puchatka? On mnie kiedyś dręczył, ja byłem na horrorze z Kubusiem Puchatkiem, to trzeba go teraz wystraszyć, nastukać go. Dawaj tego duela sobie tutaj, o, drzwi ładne postawię. Polecę sobie do góry, żeby go zaskoczyć. Zrobimy mu desant z góry. Koleżka nie będzie wiedzieć, co się dzieje w ogóle. Ale to dobra. Na razie to o, kamienny mieczyk i to mi się podoba. Daj kamienia. To w sumie trzeba na to uważać, bo to lubi mnie trollować czasem. A Kubuś chyba nie ma żadnych bloków. Kubusiu, obudź się. Buduj coś. Przynajmniej do przodu. Nie wiem, do boku. Nie wiem, tylko nie w dół. <laughs> Jest problem. To jest gówno. O, to się przyda. Tylko to na później. O, Klipel. I am Klipel. Nie złapię go chyba, nie? Nie złapię, no. Kurde, za daleko, bo on też leci do góry. Slabik jeszcze git. A weź się buduj do mnie może, tak? Współpracujmy. Ja się buduję do ciebie, ty do mnie, a później ja cię zrzucę. To będzie uczciwa wymiana. Chodź tu. Chodź tu do mnie. Współpracuj trochę, bo... O. Dobra, wiem, co już mu postawię. Red, wiem, co będziemy dzisiaj robić. Chodź tu. Chodź tu do mnie. Spawner. Masz? Trzymaj, mordeczko. Buziaczki dla ciebie z pozdrowieniami. Jak to przyjemnie se pograć.